Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Panny i zapraszam na przesłanie kart, czytanie na miesiąc grudzień, czyli Panna i miesiąc grudzień. Co tutaj karty mają Wam do przekazania, jakie ostrzeżenia, jakie dobre rady, na co generalnie powinnyście, drogie panny, zwrócić uwagę. Panna i miesiąc grudzień. Drogie panny, pierwsze co tutaj mi się rzuciło w oczy, to kwestia jakiejś nieprzychylnej osoby, która gdzieś tam, no ja to tutaj widzę jakąś teściową, tak? <laughs> Ktoś, kto ma teściową, ale niekoniecznie, może to być sąsiadka, może to być jakaś znajoma, koleżanka, no nieważne. W każdym razie najprawdopodobniej kobieta, która gdzieś tam może za waszymi plecami plotkować. Też powiedziałabym, że może to dotyczyć relacji, czyli jeżeli ktoś na przykład jest w jakimś związku, no i partner wasz ma jakąś tutaj zaborczą matkę, która jest jakby nieprzychylna, która by tego syna chciała przy sobie zatrzymać, no to właśnie ta osoba pod tą kartą mi się pokazuje, taka negatywnie do Was nastawiona, która może widzieć w Was na przykład tylko minusy, a nie widzi plusów. No i kwestia pozostaje taka, czy Wy chcecie walczyć o tego partnera, przeciągać go na swoją stronę, siłować się z tą matką, z tą osobą, która ma na niego duży wpływ. Co tutaj jeszcze karty mówią? Jeśli chodzi o pracę, kwestie zawodowe, to ja bym powiedziała tak, że róbcie to, co umiecie. Nie wychodźcie przed szereg, nie udowadniajcie komuś czegoś, że nie wiem, że może jesteście, umiem to, umiem tamto, że jestem więcej wart niż ten kolega, koleżanka z pracy. To mi się trochę kojarzy z takim, nie wiem, wyścigiem może szczurów, żeby komuś coś po prostu udowodnić, że jest się lepszym. Tutaj karta mówi, głową muru nie przebijesz i cokolwiek byś nie zrobił, to będziesz takim trybikiem w maszynie, tak to można powiedzieć, więc nie chodzi o to, żeby Was zniechęcać, żebyście swoją pracę wykonywali jakoś tutaj niedokładnie, czy opierdzielali się, mówiąc kolokwialnie, w pracy, bo to nie o to chodzi, ale chodzi o to, żeby sobie żył tutaj jakoś nie wypruwać w imię tego, żeby coś komuś udowodnić. W miesiącu grudniu może Was też tutaj zaskoczyć pewne kwestie umów, pewne kwestie prawne, pewne kwestie związane z takim coś zaskoczyć, z czymś, co Was zaskoczy. <laughs> Masło maślane. Ja bym powiedziała tak, że może coś Was mile zaskoczyć. Coś, czego tak do końca się nie spodziewacie. Będzie to za przyczyną jakiejś władczej kobiety, no ale to już nie jest ta pani, o której mówiłam, ta powiedzmy, że tam teściowa, czy jakaś osoba, która Was obmawia. Nie. Tu jest osoba taka przychylna, ciepła, też autorytarna, gdzie inni liczą się z jej zdaniem, ale może szefowa na przykład. No i tutaj od tej osoby może przyjść do Was pewnego rodzaju niespodzianka, może to być dobra informacja. Jeżeli macie sprawy sądowe, to jakiś tutaj wyrok na Waszą korzyść. W każdym razie coś, co Was pozytywnie zaskoczy. Także moje drogie panny, miesiąc na pewno będzie miesiącem takiego, no nudno nie będzie, tak? Będzie się wiele działo, wiele będziecie miały do zrobienia, byleby po prostu mierzyć siły na zamiary i niepotrzebnie tej cennej energii życiowej nie tracić w imię tego, żeby tylko komuś coś pokazać, żeby komuś coś udowodnić, bo no w tym wypadku szkoda, po prostu szkoda czasu, szkoda życia. Ja życzę wszystkim pannom udanego miesiąca. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.